Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Jestem głodny! Matylda! Matylda, gdzie jesteś? Jestem głodny!
No już idę, idę, słyszę cię z końca ogrodu.
A!
Byłam na spacerze po naszym ogrodzie. Urwałam kilka bardzo zdrowych i pożywnych warzyw, troszkę owoców i przygotujemy z tego
A! Turbo szybką sałatkę!
dokładnie pachnąca cebulka.
Cebulka ta!
Kilka liści jarmużu.
Jarmuż!
Zielone
Ogóreczki!
ogóraski. I teraz nowe warzywo, którego jeszcze nie widziałeś, zielona
Papryczka!
papryczka.
Rośnie w szklarni!
Rośnie w szklarni. Naszą sałatę zastąpią nam liście selera naciowego i buraka naciowego.
Niam, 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 niam.
Zobacz, jakie kolorowe.
Zielone tak jak ja!
Zielone tak jak ty. Czerwona papryczka chili. Troszeczkę będzie piekący język.
A to będzie piekący język?
Troszeczkę porzeczki i agrestu. Odłożę sobie koszyk i do miski zaczynamy.
Smakowitości!
Będziemy tutaj rwać nasze liście selera naciowego i buraka naciowego.
Czyli znowu rwiesz, a nie kroisz.
Znowu rwanie kroję tak jak z sałatą. Oczywiście to możemy pokroić, ale nasza będzie taka sałatka szarpana.
O!
Teraz jarmuż. Jarmuż jest bardzo zdrowy, ma bardzo dużo witaminy C. Też sobie go tutaj poszarpiemy. I teraz będziemy kroić ogóreczki.
A.
Teraz powiem Ci taką ciekawostkę, że jeżeli wiemy, skąd pochodzą nasze ogórki, że nie są pryskane żadną chemią, to nie musimy obierać ich ze skórki, tylko możemy wkroić je ze skórką.
No. A. To dobra wiadomość.
A my, to jest ważna wiadomość, a nasze ogóreczki są pryskane tylko naturalnymi nawozami, z czego, co tak bardzo śmierdzi, co zawsze mówisz, że śmierdzi.
A, tak jest pokrzyw.
Takim, no właśnie, takim nawozem z pokrzyw, więc nasze ogóreczki możemy spokojnie pokroić ze skórką.
Strasznie śmierdzi.
Jeszcze jednego ogóreczka, damy 4 takie fajne ogóreczki. Kroimy w kosteczkę. I teraz będzie pora na
Pora na paprykę, papryka na porę.
A oczywiście jak zwykle twój dowcip, który zawsze powtarza się w każdym naszym odcinku.
No bo mówisz o tej porze. O tym porze.
No dobrze, mamy papryczkę. Papryczkę kroimy też w kosteczkę.
Hop, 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 hop. Dobrze, mamy papryczkę. Ostrości do naszej sałatki da nam co? Czerwona papryczka.
Czerwona papryczka chili!
Tak, ale damy jej tylko troszeczkę, bo ona daje bardzo piekący język.
Język!
Teraz cebulka.
A cebulka też jest trochę piekąca.
Tak, cebulka jest też troszkę piekąca, dlatego damy już jej niedużo, tylko pół cebulki, tak do tak zwanego smaczka.
Smaczek.
Smak. Cebulka. Posypujemy cebulką naszą sałatkę. No i teraz pora na owoce. Ja w naszym ogródku znalazłam tak troszeczkę agrestu czerwonego i białego. On jest jeszcze mały, więc nie będziemy go kroić, tylko go tak ładnie wrzucimy na naszą sałatkę. I czerwone kuleczki, które ty bardzo lubisz.
Porzeczka!
<laughs> Porzeczka. Tylko musimy pamiętać, bardzo obrodziły nam porzeczki w tym roku.
Bardzo obrodziły w tym roku.
Musimy je tutaj zdjąć z tych gałązek, bo gałązek do sałatki nie dajemy. O, hop. Dobrze. No i teraz będziemy wyciskać w takim specjalnym urządzeniu coś, co bardzo śmierdzi, ale co jest bardzo zdrowe.
Czosnek! Też piekący!
Czosnek. Też piekący daje język. Musimy sobie przekroić, bo taki bardzo duży ząbek, to może damy pół, bo mamy i papryczkę chili, mamy i cebulkę, więc musimy ją porządnie tutaj, o, i teraz wyciskamy. Bardzo to jest ciężkie, trudne, trzeba mieć dużo siły. No i teraz co? Żółta
Cytrynka!
cytrynka. Z butelki wylewamy oliwek.
Oliwę!
Ty wszystko już wiesz, co dajemy do naszej sałatki.
Bo się przy tobie dużo uczę.
Troszeczkę soli,
I pieprzu!
troszeczkę pieprzu i na koniec niedużą łyżkę
Nie wiem. A, miodzik, miodzik, miodzik!
<laughs> miodziku. Dajemy troszeczkę.
A to Trzmiel Stefan robi miód, czy nie?
No nie, Trzmiel Stefan miodu nie robi. Miód robią pszczółki miodne.
Pszczółki! Bzzz.
Tak. Bzy, bzy, bzy. Robią i robią piękny, super zdrowy miód.
Miodek!
Dobra. Wszystko mamy wymieszane i nasza sałatka gotowa. Zobacz, jak pięknie wygląda
Piękna i smakowita i zdrowa!
i zdrowa.
I najważniejsze, że z naszego ogródka!
I najważniejsze, że z naszego ogródka. Wspólnie z szalonym panem Awokado serdecznie pozdrawiamy z naszej kuchni ogrodowej. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Cześć!
Pa!
To co, ja próbuję.
No!
I powiem Ci, czy dobra.
Na pewno!
Pychotka.
Pychotka!
Pychotka. To co? Teraz zabieramy się do pracy. Idziemy do ogrodu.
Tak jest! Idziemy!
To idziemy.